Podatek cukrowy wprowadzony pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zaskoczył wszystkich Polaków. Jednak na czym on polega, o ile dokładnie ceny są wyższe, dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Standardowo zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem na kanale. Zaczynamy. Ograniczany on jest do złoty dwadzieścia na litr napoju, więcej niż tyle nie zostanie dodane do ceny. Niestety w większości napojów to ograniczenie jest wyczerpywane do maksimum. Przykładowo Coca-Cola Zero z czterech złotych trzydziestu pięciu groszy na sześć złotych i dwadzieścia dziewięć groszy przy butelce jeden przecinek siedemdziesiąt pięć litra. Jest to podwyżka o prawie dwa złote, a dokładniej złoty dziewięćdziesiąt cztery. Ale o starych cenach i teraźniejszych w dalszej części materiału. Ten podatek podzielony jest na dwie opłaty. Pierwsza stała w wysokości pięćdziesięciu groszy w sytuacji, gdy zawartość cukrów w stu mililitrach napoju jest mniejsza lub równa pięć gram. Jest ona doliczona również, jeżeli napój zawiera dowolną ilość substancji słodzącej innej niż cukier. Chodzi tu o wszystkie słodziki. Dodatkowo obowiązuje jeszcze opłata zmienna w wysokości pięćdziesięciu groszy za każdy gram cukrów powyżej wspomnianego poziomu pięciu gram na sto mililitrów napoju. Co ciekawe, występują również ograniczenia dotyczące kofeiny czy tauryny. Napoje zawierające substancje aktywne, takie jak na przykład kofeina czy tauryna, występująca między innymi w napojach energetycznych, są objęte dodatkową opłatą w wysokości dziesięciu groszy w przeliczeniu na jeden litr napoju. Ale z tego złego są też małe plusy. Z opłaty stałej zwolnione są napoje, w których udział soku owocowego lub warzywnego wynosi przynajmniej dwadzieścia procent, czyli większość soków lepszej jakości. Zwolnione z opłaty są również napoje izotoniczne, na przykład Oshee. Przejdźmy do porównań starych cen do cen teraźniejszych po dodaniu podatku cukrowego. Pepsi o podobnej objętości kosztuje w Biedronce sześć czterdzieści dziewięć, wcześniej cztery dwadzieścia dziewięć, Fanta pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wcześniej cztery dziewiętnaście, a za orężadę Helena w butelce jeden dwadzieścia pięć litra trzeba teraz zapłacić trzy czterdzieści dziewięć, przed podwyżką było to dwa czterdzieści dziewięć. Z kolei napój cola marki własnej w sieci sklepów Auchan o pojemności dwóch litrów podrożał ze złoty czterdzieści dziewięć do trzy czterdzieści dziewięć. Na fotografii widać, że dwulitrowa butelka Coca-Coli kosztuje dziesięć czterdzieści dziewięć złotych, stojąca obok Pepsi jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.